Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z premierą zdrapeczki Gruby Cash za 10 zł. Jeżeli nie wydaje mi się, to jest to premierka. Nie przypominam sobie, aby taka zdrapka była, przynajmniej nie za mojej kadencji. No i co my tu mamy? Szukamy 5 wygrywających liczb. Dodatkowo szukamy dwóch symboli. Jak znajdziemy taką świnię z dolarem, skarbonkę, wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy taki pliczek, to przypisaną kwotę wygraną mnożymy razy 2. Stopni wygranych mamy 9, od 10 zł do pół miliona. Ja mam 4 sztuki z numerami 15, 17, 20, 25. Takie numery podała mi pani, ja nie miałam żadnego wyboru. No i zdrapki są niestety ze spożywczo-monopolowego, bo tak wcześnie kolektura u mnie jest jeszcze nieczynna, a nie mam czasu czekać, żeby później, wiecie, no latać po lotkach i tak dalej. Co ma być, to będzie. Coś będzie, to będzie, nie będzie, to nie będzie. Także wkład 4 dyszki. Trzymajcie kciuki, ja Was tu już przybliżam, aby cokolwiek się zwróciło, bo jak wiecie, ostatnia premiera to było dno i muł. Także miło będzie, jak coś tutaj będzie, cokolwiek, ale coś, no bo jest coraz gorzej. Zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał, napiszcie jakiś fajny komentarz, jeżeli się da. Ja na bieżąco je z powrotem włączam, jak je YouTube wyłączy, więc jak ktoś złapie się, <laughs> może napisać, to super. Jak nie może, przyjdzie jeszcze raz, to fajnie, ale, że tak powiem, nie ma takiego nakazu. No ja niestety za poczynania YouTube'a nie odpowiadam i niestety, jak już zapewne 90% z Was wie, to po prostu na każdym filmie od wielu miesięcy mam blokowane komentarze. No niestety nic zrobić z tym nie mogę. Także nie piszcie do mnie, słuchaj Magda, masz wyłączone komentarze i tak dalej, no bo ja niestety o tym wiem. Wiem, a nie jestem w stanie no całą dobę siedzieć na tym YouTubie, zaglądać i, że tak powiem, za każdym razem z automatu je z powrotem włączać. Także ja o tym, kochani, wiem i na bieżąco, jak po prostu to zobaczę, mam czas, to je włączam na nowo. I teraz szukamy 11, 2, 19, 22 i 15. Zdrapka z numerem 15 kasiowym. Pozdrawiam naszą Dark Kasię. No i zobaczymy, czy coś będzie. Jest 31, nie mamy.
34, 6, 29, 12. Nie jest to, wiecie, jakiś szczęśliwy punkt, ale może coś będzie. 25, jedyneczka, chociaż na cuda nie liczę. O, cuda nie liczę, jest wygrana. Super, tym razem nie będzie zera. 13, 8, fajnie by było te symbole znaleźć, ale nie wymagajmy za dużo. 33, 23, 38, 21, piąteczka, 24, 26, 9, 27 i 32. A tu mamy zwrocik, no dyszka, ale jest, tu widziałam już kontrolne na dyszkę C, czyli taki standard, powiem Wam. Tu gdzieś powinien być ten kod, tak? Nowy czy nie? Tak, jest. Proszę bardzo. Jest i kodzik, bo ja zazwyczaj później zapominam go drapać. Także pierwsze 10 zł mamy. O proszę, pohałasuję Wam i włączę odkurzaczek od naszej Iwonki z kanału Brunetka. Proszę bardzo. Sprawdza się ideolo, zdrapka czysta i powierzchnia czysta. Przy okazji zapraszam jeszcze raz na kanał Iwonki, Brunetka. Drapiemy gruby cash z numerem 17. Także widzicie, odkurzaczek się sprawdza. I jakich my tu liczb szukamy? Szukamy 13, 15, znowu 15, 33, 35 i 23. A co my mamy? Co my tu mamy? Jest 25, no niestety, 22, 9, 19, 16, 27, 34, 37, 24, 6, niestety oboki, czwórka, piątka, 12, 14, 40, no masakra, tak srają tymi obokami, 18, 31, 38, 8 i 17. No niestety ta zdrapka jest pusta. Gdzieś tu kontrolne. Tutaj J, N. Zdrapeczka z numerem 20, przedostatnia zdrapka. I co my tu mamy? Szukamy 23, 14, 8, 37 i 38. Jak w ogóle poszłam zakupić zdrapki, to już mi pani mówiła, jak od 6 ma otwarte, to już połowę paczki sprzedała. <laughs> I szukamy. A co my tu mamy? Jest 29, 28, 33, 6, 5, gdzie te symbole? 22, chyba w lotto, 16, 24, 36, 12, 18, 39, same boki, 19, 1, 35, bida totalna, 40, 25, 7, 27 i 21. Kolejny do kolekcji pustak, Masakiera JP. No i ostatnia zdrapeczka z numerem 25. Zobaczymy, czy coś dołoży, czy zostaniemy tylko z tą marną dychą. Mamy 32, 11, 37, 12 i 36. A co my tu mamy? 9, 27, o, nos mnie zaswędział, tym razem pewnie na złość. 31, 6, 16, 15, 7, 38, 4, 17, 19, 28, 3, 24, 35, 34, piątka, 22, 8 i 14. No powiem Wam, tragedia, powiem Wam. Naprawdę niedobrze się robi już drapiąc te zdrapki, te pustaki. NO, no, dokładnie, no. Także znowu jestem, za przeproszeniem, w dupę. <laughs> Na 4 dyszki mamy jedynie 10 zł zwrotu w kasiowej 15 i pod 15. Także no powiem Wam, te zdrapki to w ogóle Lotto, fundacja to woła o pomstę do nieba. Tak jak już jakiś czas temu Wam mówiłam, wspierają co się da, coś się stanie, tu wspierają, tu wspierają, tu wspierają, co za tym idzie, pustaków jest tyle, że niedługo to będziemy się w nich kąpać. Zamiast inwestować wszystko, mogliby też zainwestować w wygrane, aby ci, co grają, również wygrywali. No bo jeszcze trochę, jeszcze trochę i ludzie zaczną bardziej <laughs> myśleć i przestaną kupować te ich zdrapki, a wtedy będą za główienko sponsorować. No, także tym miłym akcentem z Wami się żegnam. Jeżeli mimo wszystko Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górze, subskrybujcie kanał. W sobotę wleci filmik z wymianą. Może domyślacie z kim, może nie. Także niedługo się dowiecie, a ja się z Wami żegnam. Życzę Wam pięknego, ciepłego dzionka, dużo zdrówka, spokoju i do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa, pa.